Siema wszystkim. Dzisiaj nagrywamy sobie <clears throat> sorka. Nagrywamy sobie kolejny odcinek no z serii Zagrajmy w GTA San Andreas. Więc tak. Pojedziemy sobie do, niech się zastanowię, Big Smoke'a. Tak, powiem jedno, że tą misję nagrywam programem GameCam wersja 1.3. Nie wiem, jak to wyjdzie. Jak źle, to będę dalej nagrywał Frapsem, to tylko biznes. Ale jak nagrywałem filmik próbny, to różnica jest, ponieważ 2 minuty GameCamem to 74 mega w rozdzielczości 1024 na 768, a Frapsem 2 minuty to już ponad 1 giga. Także no mała różnica. A już wiem, co to chyba za missions. Tak, już wiem, co to jest. Nawalanka. A ja licho umiem z bronią, że tak powiem. Ale full luz malina. Mam nadzieję, że uda się. A tu siedzisz. Dobra, idziemy dalej. Muszę poćwiczyć jeszcze strzelanie. Tak jak mówiłem, różnica między GameCamem, moment, a Frapsem jest wielka, bo tu 2 minuty i 74 mega, a Frapsem 2 minuty i już jest ponad 2 giga. O fuck, a się przestraszyłem.
Smoke, you and your friend are dead men.
Motherfucker! Back me up! That's my homie CJ!
Homie, you ice cold, baby.
Tam, tam. No nawalaj, no co jest? Klikam, a on nie chce strzelać. Okej.
Time to return the favor, baby. Get on.
I uciekanko motorkiem. Jedna z trudniejszych chwil w tej misji. Ale spoko luz.
They after us on the bike, Smoke. Waste any motherfucker that follows us. Shit, man, they coming for us in a truck. Don't tell me about it. Take it off the road. Pop it. Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through. We got bikes on our six. Smash it, Smoke. Hold on tight, baby. Ah, Smoke, no!
Cóż za skok nam wyszedł. Premia za szalony wyczyn jeszcze.
Oh, they hit a bus. <laughs> I'll never diss public transportation again. Damn.
To jest taka zamiana ról, bo w poprzedniej misji to my kierowaliśmy krosówką,
Man. Look, Carl.
a Smoke nawalał w takich gości na pociągu.
Oh, no, I got an idea. Smoke, what you dead end, man?
A teraz my nawalamy, a on kieruje.
Hell with that. We worry about that.
Gdzie ty żeś, chłopie, wjechał?
I know a way out up past Grove Street. The old sewer tunnel. Oh, man.
Same headshoty. Nie ma jak to double headshot młotkiem. Ale fajna rejestracja. Wow, fuck. I zium.
Oh, shit. Now the truck found us again. Man, stop being so negative. Focus on the good news. Such as? We ain't dead and your trigger finger still works, fool. I think the
No CJ, strzelaj, chłopie.
I can't get no speed. Yeah, who negative now, bitch? Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back. Oh, shit.
O fuck, ale bumsło.
Oh, man, the car's found a ramp. Don't tell me about it. Shoot. Hold on.
O Jezu, jak one buchają.
On it, baby.
Trafię, trafię.
Still got bikes on us, man. Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can. Fool stole us that truck. Go around them, man. Screw that. We take
No jeszcze, kurczę, no. Chyba koniec.
Jakie explosions.
All right, motherfucker.
No i jeszcze.
That's the old sewer up ahead. Shoot out the gate.
Ale dostał.
Call the gate. Man, I used to hate this tunnel when we was kids. Hey, we can reminisce later. We still got company. Don't these guys ever give up?
O shit, ale bumchło.
We lost them, Smoke. Man, we better split up. I'll take it another up.
Jest. Przeszłem. Haha, cóż za zacierz.
Some crazy shit. Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here. I'll see you later, homie. Much love, baby.
No i żal oczywiście, bo on sobie pojechał, ale nas nie wziął, nie? Dobra. Bierzemy furę. O, moja jazda jest bardzo dobra. I wpadniemy na chwilę, może na siłownię. Niech pomyślę. Albo nie, jedziemy zapisać. No dobra. No to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!